Szanowni Państwo, witam w Wojskowych Newsach. Dziś zaczynamy od Rumunii, która otwiera centrum szkoleniowe dla pilotów F szesnaście. Centrum jest stworzone przede wszystkim z myślą o szkoleniu rumuńskich pilotów, którzy spodziewają się w najbliższym czasie dostarczenia trzydziestu dwóch norweskich F szesnaście, które Rumunia niedawno zakupiła. Jednak w ośrodku mają rozpocząć szkolenia również ukraińscy piloci. Jako miejsce usytuowania wybrano bazę lotniczą Fetesti w południowo-wschodniej Rumunii. Wsparcie w szkoleniu jest międzynarodowe i tak Rumunia ma się zająć organizacją zaplecza gospodarczego, z kolei Holandia i Dania, które koordynują projekt przekazania F szesnaście Ukrainie, mają dostarczyć samoloty. Co już się zresztą dzieje, bo z Holandii przyleciało pięć F szesnaście. Docelowo ma być ich między dwanaście a osiemnaście, ale formalnie nie należą jeszcze do Ukrainy i pozostają na stanie Holandii. Szybkie przekazanie będzie proporcjonalne do tempa wdrażania F trzydzieści pięć. Przyszłe ukraińskie samoloty mają reprezentować standard Blok dwadzieścia M L U. Z kolei Lockheed Martin ma w szkoleniu zapewnić części zamienne oraz instruktorów. Szkolenia mają ruszyć w najbliższym czasie i ocenia się, że mają zająć minimum sześć miesięcy, co oczywiście i tak jest rekordowo szybkim czasem. Poza tym piloci z Ukrainy są już doświadczeni w boju, co także wszystko przyspiesza. W międzynarodowej koalicji powołanej do wdrożenia F szesnaście w siłach powietrznych Ukrainy jest także Polska, ale na razie nie ma informacji, abyśmy mieli przekazać swoje egzemplarze w dużo bardziej nowoczesnej wersji niż ta, która ma zostać dostarczona przez Holendrów, Duńczyków, ale także Norwegów czy Belgów. Choć w obecnej sytuacji politycznej i tak trudno mi sobie wyobrazić tego typu wsparcie. Natomiast z naszej strony można się spodziewać dostarczenia choćby części zamiennych. Rumunia ze zgodą na zakup Abramsów. Rumuni chcieli kupić pięćdziesiąt cztery najnowsze Abramsy i udało się. Otrzymali właśnie zgodę na tę transakcję. Mówimy oczywiście o najnowszej wersji tych czołgów, a mianowicie M jeden A dwa S E P V trzy. Aczkolwiek rumuńskie czołgi powstaną z przebudowania starszych modeli M jeden A jeden do tej właśnie odmiany. Maksymalna cena kontraktu ma wynieść nieco ponad dwa i pół miliarda dolarów. Ale jak to w takich ogłoszeniach bywa, jest to cena najwyższa z możliwych i tak w trakcie negocjacji na pewno spadnie. My za swoje dwieście pięćdziesiąt egzemplarzy mamy zapłacić dla przykładu cztery i osiem dziesiątych miliarda dolarów. Do rumuńskiego kontraktu należy oczywiście doliczyć cały pakiet towarzyszący, a mianowicie części zamienne, amunicję czy pakiet szkoleniowy. Oprócz samych czołgów Rumuni nabyli wozy zabezpieczenia technicznego M osiemdziesiąt osiem A dwa Hercules czy cztery mosty szturmowe Joint Assault Bridge. Nowe czołgi zastąpią w rumuńskiej armii mega już wysłużone czołgi T R osiemdziesiąt pięć i T R osiemdziesiąt pięć M jeden, które bazują na radzieckim T pięćdziesiąt pięć i na uzbrojeniu mają na przykład działo o kalibrze sto milimetrów.
Przy okazji wspomnę, że Rumunia w ostatnim czasie odebrała kolejne partie amerykańskiego sprzętu. Chodzi mianowicie o trzydzieści trzy pojazdy Oshkosh J L T V, które będą użytkowane przez wojska specjalne. Aczkolwiek w przyszłości możemy się spodziewać kolejnych wozów, bo Rumunia kilka lat temu otrzymała zgodę na zakup maksymalnie dziewięćdziesięciu pięciu egzemplarzy. Oprócz J L T V Rumunia odebrała kolejny używany średni samolot transportowy C sto trzydzieści Hercules w wersji H, czyli w tej samej, która będzie również na naszym stanie. Mamy ich mieć docelowo pięć egzemplarzy. Niemcy wycofują swoją broń z Polski. Chodzi dokładnie o system Patriot, które stacjonowały w Zamościu od stycznia tego roku. Była to konsekwencja tragedii, jaka miała miejsce w Przewodowie. W wyniku najprawdopodobniej zagubionej rakiety z systemu S trzysta, która spadła na nasze terytorium, zginęło dwóch naszych rodaków. Wtedy to R F N zaproponował rozmieszczenie swoich systemów Patriot w Polsce, na co ostatecznie wyraziliśmy zgodę. Początkowo miały służyć pół roku, potem była wola z naszej strony, aby wydłużyć ich stacjonowanie do końca roku, no ale jak widać skończyło się ostatecznie na dziesięciu miesiącach. Wraz z trzema bateriami w wersji P A K trzy do Niemiec wróci także około trzystu żołnierzy, którzy je obsługiwali. Teraz za obronę tamtego rejonu będziemy odpowiedzialni my sami. Nie jest to jedyne wycofywanie sił NATO z Polski w ostatnim czasie. Mianowicie zakończyła się także służba czterech włoskich myśliwców F trzydzieści pięć, które stacjonowały w Malborku wraz ze studwudziestoosobową obsługą. Samoloty piątej generacji powróciły do macierzystych baz. Kupujemy B M S z Danii. B M S, czyli system zarządzania polem walki, dostarczy nam duńska firma Systematic. Chodzi dokładnie o SitaWare Frontline. Spekulowano o tym już od dłuższego czasu, natomiast teraz jest już oficjalne potwierdzenie ze strony Duńczyków. Nowy B M S będzie stosowany w Abramsach, zarówno M jeden A jeden F E P, jak i M jeden A dwa S E P V trzy, ale także do ich wozów zabezpieczenia technicznego i mostów samobieżnych. Taki system jest niezbędny na współczesnym polu walki, ponieważ wykorzystuje się go na przykład do śledzenia ruchów własnych wojsk, komunikacji czy analizy danych. No więc pozwala na szybsze rozeznanie sytuacji i ułatwia podejmowanie decyzji. Od lat były różne projekty wprowadzenia własnego B M S wyprodukowanego przez polskie firmy, no ale na razie wybieramy rozwiązanie gotowe z półki. Plusem tego jest to, że jest to system sprawdzony i szeroko stosowany w krajach NATO, ale także w innych państwach, jak na przykład w Australii. A zatem szybko zostanie wprowadzony do naszego wojska, no i tak duża ilość użytkowników bardziej mobilizuje producenta do dłuższego wsparcia. Tak rozpowszechniony system z pewnością ułatwi współpracę w sytuacji konfliktu, a w przyszłości może doczekamy się wprowadzenia własnego systemu, bo z pewnością technologicznie jesteśmy w stanie to zrobić. To kolejna dobra wiadomość dla naszych Abramsów. Kilka dni temu informowałem Was, że w Wesołej powstanie specjalne centrum do szkolenia ich załóg, które wybuduje nam Lockheed Martin.
Raider wzbił się w niebo. Kolejny ważny dzień w historii rozwoju nowoczesnego poddźwiękowego bombowca B dwadzieścia jeden Raider. Producent wykonał właśnie loty próbne nowej maszyny. Jak widać na zaprezentowanym wideo, pierwsze próby zakończyły się sukcesem. B dwadzieścia jeden ma być w przyszłości, to znaczy już od połowy obecnej dekady, koniem roboczym amerykańskich sił bombowych. Docelowo zamówiono sto takich bombowców, ale możliwe będzie domówienie w ramach opcji kilkudziesięciu kolejnych. Jest to samolot wykonany w układzie latającego skrzydła o właściwościach stealth i bardzo przypomina użytkowany obecnie B dwa jeden Spirit. Choć jest od niego wyraźnie mniejszy, to jednak mają taki sam udźwig uzbrojenia przy większym zasięgu. No ale B dwa to jednak technologia lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. B dwadzieścia jeden ma być wyraźnie tańszy od swojego starszego brata. Spirit kosztuje około dwóch miliardów dolarów za sztukę przy wyprodukowanych dwudziestu egzemplarzach. Natomiast cena nowego Raidera ma nie przekroczyć siedmiuset milionów dolarów. W służbie ma zastąpić właśnie Duchy, ale także B jeden B Lancer. Samolot jeszcze nie wszedł do służby, a już jest pierwszy chętny do jego zakupu. Podobno zainteresowanie nabyciem go wyraziła Australia. Aczkolwiek nie ma jasnej deklaracji, czy będzie na sprzedaż, czy Amerykanie wprowadzą zakaz, podobnie jak w przypadku F dwadzieścia dwa. NATO zawiesza stosowanie traktatu o konwencjonalnych siłach zbrojnych w Europie. Rosja wypowiedziała go w maju, a teraz NATO zawiesza jego stosowanie. O co chodzi? C V E to traktat dość stary i był jednym z owoców rozluźnienia na arenie międzynarodowej w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Został podpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a wszedł w życie dwa lata później. Zakładał, że obie strony, to znaczy NATO i państwa istniejącego jeszcze wówczas Układu Warszawskiego, dokonają redukcji posiadanych sił konwencjonalnych do ustalonych poziomów, a mianowicie dwadzieścia tysięcy sztuk czołgów i artylerii, trzydzieści tysięcy bojowych wozów piechoty, prawie siedem tysięcy samolotów bojowych i dwa tysiące śmigłowców uderzeniowych. Rosja wypowiedziała go w maju tego roku, ale jak się prześledzi jego implementację oraz wdrażanie na przestrzeni ostatnich dekad, to i tak były z tym spore problemy. Zatem z praktycznego punktu widzenia decyzja NATO niewiele zmieni. Natomiast niedawno Rosja wypowiedziała kolejny traktat, tym razem o całkowitym zakazie prób jądrowych, który został podpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Dlaczego? Ano obawia się Stanów Zjednoczonych. Natomiast Rosjanie zapowiadają, że sami z siebie takich prób nie wznowią, chyba że zrobi to U S A. Zatem, proszę Państwa, wyścig zbrojeń coraz bardziej przyspiesza. Stosunkowo spokojne ostatnie kilkadziesiąt lat odchodzi zatem do lamusa historii. No i proszę Państwa, dobrnęliśmy do końca. Dzięki za wysłuchanie, dzięki za to, że jesteście. Przypominam o subskrybowaniu kanału. No i zapraszam serdecznie do zajrzenia do wczorajszego materiału, który pojawił się na kanale. Pogadałem sobie trochę o najnowszych zakupach zbrojeniowych Węgier. Mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego materiału. Hej!